Dzień dobry. Zajmiemy się zamianą liczb szesnastkowych na liczby binarne. Jest to bardzo proste, jak zaraz zobaczycie. Tu mamy dosyć łatwą liczbę do rozpisania. FFF. Pierw ją rozpiszmy na cząstki, to podzielmy. Czyli F, F i F. Teraz musimy uzyskać liczbę binarną. F dziesiętnie to jest 15. I musimy teraz wpisać 15 binarnie. W ogóle rozpisując liczby szesnastkowe maksymalnie nam to zajmie 4 bity dla każdej części, gdyż najwyższą liczbą binarnie, najwyższą liczbą szesnastkową są 4 jedynki. Gdyż 15 to jest właśnie 4 jedynki, tak? Nie ma większej wartości z pojedynczej cyfry szesnastkowej. Czyli tu będzie tak. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Przypomnę tylko, skąd się te jedynki wzięły. 2 do zerowej plus 2 do pierwszej plus 2 do drugiej plus 2 do trzeciej. Czyli 1 plus 2 plus 4 plus 8 tworzy nam 15. To taki prosty przykład na start był. Zmodyfikujmy sobie. Dobra, niech będzie coś trudniejszego, bardziej wymagającego. 2A, no E niech będzie. Czyli 2, A, E. Dobrze. To ja usunę, żeby nam się nie myliło. Dwójka dziesiętnie i szesnastkowo to jest dwójka. I teraz musimy znaleźć tą liczbę binarnie. No dwójka binarnie to jest tylko jedna tutaj możliwość. To jest 2 do pierwszej. Tak? W pozostałych miejscach wpisujemy 0. Czyli to będzie 0, 0, 1, 0. A to jest 10. Dziesiętnie oczywiście. A binarnie to jest 2 do trzeciej plus 2 do pierwszej. Czyli jest 1, 0, 1, 0. Dobrze. I E to jest 14. To jest 2 do trzeciej plus 2 do drugiej plus 2 do pierwszej. Tak? 0 będzie tylko przy 2 do zerowej. Czyli jest 1, 1, 1 i 0. Czyli liczba szesnastkowa 2AE binarnie wynosi 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0.
Dobra, myślę, że to nie jest specjalnie skomplikowane. Jeszcze jeden przykład może dla utrwalenia. 3, niech będzie B, niech będzie D. 3, B, D. Dobrze. 3 w heksach i w dziesiętnie jest tak samo 3. Binarnie jest to suma 2 do pierwszej i 2 do zerowej. Czyli będzie 0, 0, 1, 1. B, czyli 11 dziesiętnie, to musi być 8, 2 i 1, czyli 2 do trzeciej, 2 do pierwszej, 2 do zerowej. 2 do drugiej zerujemy, nie? Czyli 1, 0, 1, 1. I D, czyli 13, to będzie 2 do trzeciej plus 2 do drugiej plus 2 do zerowej. Tak? Tak możemy tylko uzyskać 13. Czyli to będzie 1, 1, 0 i 1. Czyli szesnastkowa liczba 3BD binarnie wynosi 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0 i 1. To tyle na dzisiaj. Dziękuję. Do widzenia.